Hej, zapraszam dzisiaj na filmik niemakijażowy. Można powiedzieć, że trochę jakby pielęgnacyjny, bo dzisiaj będziemy się zajmować henną na brwiach. Za każdym razem, jak wspominam Wam w filmie w ulubieńcach, mówiąc o hennie, czy w jakimkolwiek innym filmie, że kiedyś tam sobie zrobiłam brwi henną, to pojawia się mnóstwo pytań na temat tego, jak to robię, czy pokażę, jak to robię. No a że nadszedł najwyższy czas, żeby tę hennę na brwiach odświeżyć, no to pomyślałam, że super, idealnie włączę kamerę i zrobię to z Wami, czy przed Wami. W tym momencie mam oczywiście na brwiach makijaż, którego jeszcze nie zmyłam, ale zaraz to zrobię. To ogólnie jest mój makijaż po jakichś 12 godzinach, więc na niego nie zwracajcie uwagi. A henna, której będę używać, to jest henna, o której wspominałam już nieraz w moich filmach, czyli firma Refecto Cil. Tą firmę, tą hennę dostaniecie naprawdę wszędzie, najbardziej chyba wygodnie będzie na Allegro i tych kolorów jest mnóstwo. Ja osobiście używam jedynki i trójki, czyli czarnego i brązowego, ale tego brązu dodaję tak odrobinę, żeby ten czarny nie był tak niebieski, albo tak chłodny, bo czasami używanie samej czarnej henny, przynajmniej sprawdziłam to na mnie, wygląda na zbyt chłodno, kiedy mamy brązowe włosy, tak? Więc dlatego dodaję odrobinę brązu. Zresztą zaraz to zobaczycie. Oczywiście nie musicie koniecznie używać tej henny, to jest po prostu to, czego ja używam i co mi się rzeczywiście zauważyłam, że sprawdza, bo poprzednio jakieś Delie, jakieś inne firmy, które można kupić stacjonarnie, czy w Rossmannie, czy w jakichś innych drogeriach, nigdy mi się nie sprawdzały, tak? Na przykład po 15 minutach albo po pół godzinie trzymania henny na brwiach po prostu włoski nie były w ogóle zafarbowane. A ta rzeczywiście trzyma, farbuje nie tylko włoski, ale też i skórę. Wiadomo, skóra po kilku dniach się wymywa, ale włoski rzeczywiście pozostają ciemniejsze. A przy innych firmach razem z odbarwioną skórą, która się zmywała, zmywała się też henna z włosków i efekt był taki sam jak przed nałożeniem henny, więc w momencie, kiedy znalazłam tą, to się jej trzymam. No i jak widzicie, po zdezelowanych pudełkach te opakowania są niesamowicie wydajne. Także na pewno warto w momencie, kiedy robicie hennę, zaprosić koleżanki, żeby to, co rozwodnicie, to, co ten roztwór, który zrobicie henny, żeby użyć na kilku osobach, bo na pewno zostanie Wam za dużo. Chociaż no nie wiem, może Wam nie zostanie. Ja wiem, że po prostu po tylu miesiącach, kiedy robię sobie tą hennę, właściwie po tylu latach, kiedy robię sobie hennę, zawsze zostaje mi nadmiar, nie jestem w stanie wymierzyć tak tej ilości, żeby zużyć do końca. Co oprócz henny będzie nam jeszcze potrzebne? Oczywiście woda utleniona oraz jakiś pojemniczek, w którym tą hennę będziemy rozrabiać. Dla mnie idealny jest taki szklany pojemniczek. To jest akurat z przeznaczeniem do rozrabiania w nim henny, ale możecie to zrobić też na jakimś, nie wiem, jakiejś miseczce, nakrętce, obojętnie, co macie pod ręką. Tylko weźcie pod uwagę to, że w czymkolwiek tą hennę będziecie rozrabiać, jeżeli to nie będzie szkło, no to zostanie zabarwione. Także raczej trzymałabym się tutaj szklanych pojemników. No i potrzebne będzie jeszcze oczywiście jakieś narzędzie do nakładania tej henny na brwi. W moim przypadku to jest taki skośny Pędzelek z firmy The Balm, z jakiejś tam paletki, którego nie używam do makijażu, a przeznaczyłam go właśnie do nakładania henny, bo on jest syntetyczny, więc on jest sztywny, ale precyzyjny i sprawdza się przy takim nakładaniu henny, jaki ja wykonuję. Zresztą zaraz Wam to pokażę. No i na koniec coś opcjonalnego, jeżeli jest to na przykład Wasz pierwszy raz wykonywania henny, albo nie ufacie sobie i potrzebujecie jakiegoś zabezpieczenia, żeby nie ufarbować miejsc, których rzeczywiście chcecie ufarbować, no to potrzebujemy jeszcze wazeliny lub jakiegoś tłustego balsamu, coś takiego i nakładamy na miejsca, które nie chcemy ufarbować, czyli jeżeli na przykład będziecie nakładać hennę na dolne rzęsy, no to warto to sobie posmarować sobie tą powiekę, żeby nie zostawić sobie kropek, jak spojrzymy na dół. Ale ja henny na rzęsach nie robię, także akurat wazeliny potrzebować nie będę. Także w moim przypadku jedyne, czego potrzebuję, to sama henna, woda utleniona, kubeczek, no i pędzelek do nakładania. No i czas na wyjawiające wszystko zbliżenie. Tak wygląda brew oczywiście umalowana. Teraz ją zmyję. Na kamerze zmyję ją wodą micelarną, ale zaraz przerwę nagrywanie i jeszcze raz ten obszar przemyję wodą z mydłem. Dla mnie to jest najlepszy sposób na odtłuszczenie tej skóry i zauważyłam, że w ten sposób osiągam najlepsze rezultaty, kiedy rzeczywiście ta skóra jest kompletnie czysta i pozbawiona jakiegokolwiek produktu. I tak wygląda nieumalowana brew, jak widzicie. Tutaj w tym miejscu mam włoski, w tym miejscu również są włoski, ale one są jasne i z daleka ten kształt brwi jest bardzo zaburzony, wygląda, jakby tu się podnosiła, tu upadała jakaś w ogóle taka fala. Wiadomo, że jak przyjrzymy się z bliska, no to widać, że rzeczywiście tutaj te włoski równo <laughs> równo rosną, ale niestety potrzebują pomocy. Także ja teraz zmykam na chwilę przemyć, tak jak powiedziałam, wodą z mydłem i przechodzimy do aplikacji. No i czas zrobić miksturę henny. Chodzi o miksturę oczywiście henny i wody utlenionej. Ja dodaję tak to zawsze na oko, mniej więcej centymetr, 1,5 centymetra czarnej i tak około pół centymetra, około 8 mm długości tej brązowej. Dodaję kilka kropel wody utlenionej. Na opakowaniu chyba przeważnie jest napisane, z tego co pamiętam, żeby dać 10 kropel albo zmieszać 1 do 1. Nie do końca mi się to zawsze sprawdzało, czasami henna była zbyt wodnista, ciężko było ją nałożyć, więc ja to robię też na oko, dodaję kilka kropel, żeby uzyskać taką pastę, która w konsystencji bardzo mi odpowiada i która wiem, że będzie się komfortowo nakładała. No i czas nałożyć tą hennę, a i zaczął nam padać deszcz. Ciekawe, czy będziecie to mogli słyszeć. Mam dość czujny mikrofon, więc niewykluczone. Starajmy się to zignorować, jeżeli tak jest. Jeżeli chodzi o nakładanie henny na brwi, to mój sekret, mój sposób polega na tym, że tą hennę traktuję po prostu jak pomadę do brwi i staram się ją zaaplikować najdokładniej i najprecyzyjniej, jak tylko się da.
Jeżeli gdzieś się pomylę, to biorę szybko patyczek kosmetyczny i to wycieram. Nie daję jej możliwości zeschnięcia w miejscu, w którym jej nie chcę. I tak samo traktując właśnie tą hennę jak pomadę, przód zaznaczam bardzo delikatnie, starając się już bardziej złapać same włoski niż skórę. Lub jeżeli skórę, to bardzo delikatnie. Już nie tak intensywnie jak w tym miejscu. A jak już mam z grubsza wyznaczony kształt, to po prostu dokładam jej tak, żeby była naprawdę intensywna, żeby była kompletnie czarna, żeby nie było widać w ogóle skóry między tymi włoskami. I szybko zrobię drugą brew. Henna nałożona, brwi wyglądają <laughs> groteskowo, ale właśnie tak mają wyglądać. Zostawiam je, żeby sobie zaschły, żeby ta henna zaschła, żeby zaczęła działać na jakieś 15 minut i zaraz ją zmyjemy i pokażę Wam, jak to wygląda. Jakieś 15 minut plus minus minęło, więc czas się zmywać. Zaczniemy od tej brwi, która była robiona pierwsza, czyli lewą. I tak wygląda brew po skończonej hennie. Myślę, że całkiem fajnie. Wiadomo, że do jakiegoś większego makijażu wypadałoby ją jeszcze umalować, ale myślę, że jeżeli mam dni, kiedy akurat noszę taki make-up no make-up albo tuszuję tylko rzęsy, to to jest wystarczający makijaż. Zmywam drugą brew. I to wszystko, tak wygląda efekt końcowy. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Ja uważam, że jest naprawdę bardzo fajny. Bardzo naturalny, ale jednak te brwi są zaznaczone, ale nie są przerysowane, mimo że nie są, wiecie, i są bez makijażu. Wiecie, o co mi chodzi. Ja wiem, że w przeciągu następnych kilku dni ta henna jakby jeszcze bardziej mi się odczepia ze skóry, natomiast włoski zostają zafarbowane i taki przyciemniony efekt włosków utrzymuje się około 2 tygodni, czasami 3, ale to już tak wiecie, w porywach. I jestem już z tym pogodzona, chyba nic na to nie poradzę. I jeszcze zaznaczę, że to jest sposób, w jaki ja hennę na swoich brwiach robię. Może nie jest to, nie wiem, super profesjonalny, nawet nie wiem. Wydaje mi się, że tak się robi, no ja ją tak robię. To są najbardziej optymalne efekty, rezultaty dla mnie. Jeżeli macie jakieś sugestie co do tego, co mogłabym zmienić, albo nie wiem, może jeszcze jakiś inny produkt spróbować, żeby ona się utrzymywała jeszcze dłużej i żeby ten efekt był jeszcze lepszy, chociaż myślę, że tego już się raczej nie przebije, Ale jeżeli macie jakieś sugestie, to koniecznie zostawcie je w komentarzach, z chęcią dowiem się czegoś nowego. A jeżeli ja Wam dzisiaj pomogłam i trochę Wam rozjaśniłam to, jak hennę przynajmniej ja wykonuję, to też się cieszę. Mam nadzieję, że filmik okazał się pomocny. Jeżeli tak było, jeżeli się Wam spodobał, to proszę Was o zostawienie kciuka do góry. I jeszcze taka jedna mała uwaga ode mnie a propos robienia henny. Upewnijcie się, że jakby zadbałyście o higienę miejsca pracy, bo henna potrafi się nagle gdzieś pojawić, nie wiem, właśnie z tego patyczka, którym usuwałyśmy nadmiar i gdzieś tam na stół nam upadnie, czy gdzieś, no to już jest po ptakach, to już nam zostanie plama z henny. Także polecam na przykład wyłożyć sobie jakiś ręcznik, który przeznaczamy tylko i wyłącznie do robienia henny i uważać, bardzo uważać na to, co z tym pędzelkiem i z innymi narzędziami, które w hennie są założone, zanurzone, robimy. Pamiętajcie też, że paznokcie zostają ufarbowane henną i ja tutaj podczas zmywania niefortunnie dotknęłam do płatka, na którym henna jeszcze była, no i ten wskazujący trochę taki zamglony jest, ale nic się nie stało, bo i tak na dniach będę zmieniać hybrydy. Mówiłam Wam na początku, że zawsze mi zostaje trochę henny, no i tym razem też tak było. Nie jestem w stanie jakoś takiej mieszanki o takim kolorze i konsystencji uzyskać, używając mniejszej ilości, tak żeby z użyciem do końca. Ale nie wiem, czy ktokolwiek z Was tak ma, że udaje mu się zrobić taką miksturę, że używać na brwi i w środku w pojemniczku już nic nie ma. Może tylko ja jestem taka, nie wiem, nieudolna. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!